Naprawdę, każda tak samo. Myślę, że ludzie jeszcze gorsi niż te cele. Także... No nie, nie, nie. Nie polecam, nie chciałbym. Teraz jesteśmy w celi jakiegoś artysty. Naprawdę są tu jakieś ładne malowidła. Widać, że, że gość miał talent. Obstawiam, że święty nie był, jak tu trafił, bo jest to jedno z gorszych więzień. Ale no, ładnie to wygląda. Kurde, jaki mały kibelek. Dla porównania moja, moja dłoń. No pół dupy by mi się tu zmieściło. I to przy dobrych wiatrach. Tak się właśnie nazywa ten kolunio. Gis. Jesse, jesse. Tutaj mieszkał sobie. No, fajnie jego cela wygląda. Odpicował gość. Kolunio, zobacz, w ogóle jakie tu jest wejście malutkie. Ja no wysoki chłop jestem, no ale bez przesady tutaj.